Ale wygodnie się śpi na tym łóżku? Super. Dobra. Pójdę może do Kazia. Mm.
Do
Czemu ja w ubraniach spałem? Bardzo dziwne. Dobra, może je ubiorę wtedy tą zbrojkę. Albo nie, zdejmę, zdejmę, zdejmę.
Idę do
Wiesz, muszę zdjąć wreszcie tę zbroję, bo jest za ciężka. Dobra, to idę do Kazia mm, i... I lecę. O, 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 o. I może... O, jedzie pociąg akurat. Akurat pociąg jedzie, to będę miał bliżej. Nie będę musiał zasuwać piechotą. Znaczy, on mieszka w dwóch domach, to w sumie mogę go odwiedzić nie w służbowym, tylko... Ło! Pociąg się popsuł. Bardzo dziwne.
A, pójdę do mojego domu.
Dobra, to idę. Mm. O. Mieszka pod ziemią. O, proszę bardzo. O, cześć.
Cześć, tak, nie wiem, siadam się rozwaliła. W ogóle to... Co tam u ciebie?
Dobrze, fajnie się śpi w tym nowym domu, wiesz?
No to się cieszę. Mówiłem ci, że tu się urodziłem, nie?
Tak, mówiłeś właśnie, że tu miałeś ojca i tak dalej. Tu masz magazyn, widzę, tak?
Tak. Taki jak...
Rozumiem. Mm. Muś... Pójdziemy razem na zakupy do galerii, czy jakieś, czy coś?
Dobra, możemy.
Zobaczyć, co mają, co mają, bo wiesz co, bo ja nie byłem jeszcze w żadnej galerii.
Tak? To poczekaj.
Nie byłem. To ja pójdę po pieniądze i spotkamy się gdzie? Do jakiej galerii? Galerii, galerii północnej czy południowej?
Do, chodź do południowej.
Do, do południowej. To tam będę już czekał, bo mam blisko.
Nawet bardzo blisko.
Okej, to biegnę. Go, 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 go.
Właśnie pójdę sobie na jeszcze na tak.
Okej, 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 idę, idę, idę. O nie, a nie, to nie było nawet do tego. O, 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 idzie. Nie, dobra, już, już pójdę piechotą. Zawsze muszę piechotą, bo te pociągi uciekają. Dobra. Mm, hop. To wezmę pieniądze, wezmę pieniądze.
Pompa i sprawdzę.
I, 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 i co? I nic. No i, no i będzie dobrze. I zobaczymy, co mają do kupienia.
Okej. To może ja już wejdę. Ło, ale fajne drzwi. C C C. Mogę w sumie... O, yy, Kaziu powiedział, że mogę ten, mogę no, pracować wszędzie, więc ja będę pracował wszędzie, będę dużo zarabiał. <laughs> Kik. Bufetto. Yy, poczta. O, ładna poczta. United Chicken na wynos. Spoko. I tutaj na górę i... A tu jest K F C, spoko. I kiosk. No i dobrze. To może pójdę do drugiej galerii, bo on się chyba spóźni. To później do niego zadzwonię, że ten... A pójdę już do drugiej galerii, bo już nie chcę opóźniać czasu i tak dalej, i tak dalej. Więc tak, pójdę do drugiej galerii. Mm. W ogóle kalendarz tu jest! O! Dzisiaj środa jest, z tego co wiem. Okej. To już jest
Kurde, kurde, uciekł mi.
północna, tak? Media Expert. Tu, tutaj...
Ty...
Tutaj chyba ktoś pracuje, bo widać, że wszystko zapełnione jest i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dobra, W C, o, W C, W, W C się przydaje niekiedy. Zawsze się, o, cukiernia. Tu mogę pracować, właśnie wszędzie mogę pracować, ale dobra, muszę coś zjeść w ogóle. Lunch. Mm, biuro szefa, czyli chyba moje biuro. Mi się zdaje chociaż.
Cześć, jestem już.
Cześć. Ikea mini nieczynna, spoko. To nie będę wchodził. Restauracja Oborka, kolejna restauracja. Fajnie, że tutaj dużo restauracji nawet jest.
Bo dużo jedzenia tutaj jest, lubiane jedzenie.
Mhm. I żabka samoobsługowa, to tutaj mogę najczęściej pracować.
Tak.
Okej.
W poprzednim mieście, pamiętasz z tym Maltodem i ten, to ty też pracowałeś w Żabce.
Coś jeszcze? W Gronderet. No, pracowałam też w żabce. Mm.
Kurde, szkoda, że zbombardowali tamto miasto, nie?
Ta. Ale wiesz co, ja, do, ja, ja non stop mam takie, wiesz, takie zwidy, że takie... Ale pamiętasz to, co zrobiliśmy? Tamto jeszcze, wiesz, takie, ten at-, atomowe, to takie wielkie jeszcze.
No ale wiesz, że to wybuchło i to dlatego pewnie było to bombardowanie.
No ale...
Bo Maltod się skapnął. A pamiętaj, bo my odpaliliśmy tamten statek, nie? Ej, Ej, to by miało sens, my odpaliliśmy statek, nie?
No, odpal...
I się...
Ale to było później, po, po bombardowaniu to już było.
O, tak. No tak, ale to... Nie, to co?
No tak.
A jeszcze... Tak? Nie wiem. Ale jeszcze z tym odpaliliśmy statek, odpaliliśmy, znaczy statek, no, bombę.
No bo... Bomby ucz... Ej, bomby rozwaliliśmy i uciekliśmy. I wtedy to nagle tak dziwnie ps robiło, a my uciekaliśmy wtedy do Maltoda, znaczy do Mateo. Mateo nas tutaj zabrał i znajdujemy się teraz tutaj.
Tak. Tak.
To co teraz zrobimy z tą bombą, no? Ej. Ej. A co to jest?
E, e, co to? Dla,
Reaktor atomowy?
dla, co to ma być?
E,
Ej, tego nie miało być w tym mieście.
e. Mam do ciebie pytanie, czy ktoś był inny niż twój ojciec i ty w tym mieście?
Ej, nie.
O, nie wierzę.
Ale...
Reaktor bombowy w samym środku mieście. Miasta. Co to w ogóle... Lep... O matko, nie. Nie, ja nie chcę znowu bombardowania. Jezu, nie. A co to jest? Aha. Spoko. Reaktor atomowy. To jest... Nie, ja lepiej się do tego nie zbliżam. Nie, nie, nie. Co ty, co ty? Kto to zrobił? A twój ojciec miał to w planach, czy nie?
Nie. Ani ja, ani on.
Hmm.
Nigdy.
Dobra.
Zrobił bez mojej wiedzy.
Chcesz do mnie do domu i pogadać o tym?
Dobra, chodź.
Chodź, idziemy.
Albo możemy do mnie wpaść. Bo wiesz, chodź do tego dużego domu mojego.
Yy, Okej. O, tutaj też fajnie się urządziłeś. Na górę?
No, chcesz coś oglądać? Sobie wybierz jak coś.
Yy, tak, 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 tak. Chcę się trochę... Może dawaj... Yy, piosenki, żeby się odluzować. Dobra, więc tak. Pogadajmy o tym.